Witam Was w 17. rozdziale mojego dziennika inwestycyjnego. Tak, ten rozdział miał być o Mobruku, ale Ministerstwo Finansów zmieniło moje plany. Oto bowiem w poniedziałek opublikowana została informacja o zmianie oprocentowania obligacji skarbowych we wrześniu. I nie jest to zmiana na lepsze. Ale żeby nie zaczynać tak negatywnie, to chciałbym podziękować za całą aktywność, wszystkie subskrypcje, komentarze i polubienia. A jeśli w tej chwili słucha mnie jakiś nowy widz i spodoba się to, co opowiadam, to proszę o dołączenie do stałego grona, klikając w przycisk subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem, by otrzymywać powiadomienia o kolejnych materiałach. To teraz ta druga, oficjalna część wstępu. Tradycyjnie nic, co dzisiaj powiem, nie stanowi rekomendacji w rozumieniu rozporządzenia Ministra Finansów z dnia 19 października 2005 roku. Ani nie namawiam, ani nie odradzam inwestowania w omawiane instrumenty finansowe. Każda decyzja o inwestowaniu musi być indywidualnym, przemyślanym wyborem dostosowanym do potrzeb, możliwości i osobistej tolerancji na ryzyko każdego inwestora i każdej inwestorki. Historyczne zyski z inwestycji nie dają gwarancji, że takie same lub jakiekolwiek inne pojawią się w przyszłości. No to teraz przejdźmy do sedna materiału. Obecnie w Polsce nie było jeszcze oficjalnej informacji o obniżce stóp procentowych. Jednak Ministerstwo Finansów ogłosiło, iż oprocentowanie obligacji skarbowych zostanie od września obniżone. Powód? Jak podano w komunikacie, ma to na celu dostosowanie ich do bieżących realiów rynkowych. Czyli tłumacząc z rządowego na nasze, zapewne koszt obsługi długu jest za duży, więc szukamy oszczędności, więc obywatele zarobią mniej. Obniżeniu ulega zarówno oprocentowanie, jak i marża poszczególnych obligacji. Szczegółowe zestawienie znajdziecie w wyświetlonej tabeli. Jest to o tyle niekorzystne, że ostatni odczyt inflacji był wyższy niż w poprzednich miesiącach. Tak więc różnica między zyskiem z wrześniowych obligacji a stopą inflacji zmniejszyła się. Pogorszeniu również uległy opłaty za przedterminowy wykup obligacji. Także i nowe stawki możecie zobaczyć w tabeli. Zapewne ma to zastopować zamienianie obligacji, kiedy pojawia się korzystniejsza oferta bazująca na innym sposobie naliczania oprocentowania. Osobiście do tej pory nie wykupywałem obligacji przedterminowo i na razie nie zamierzam, ale rozumiem, że i ta zmiana może być odebrana negatywnie. Z mojego punktu widzenia bardziej smuci mnie samo obniżenie oprocentowania, które zbliża obligacje do promocyjnych lokat, no i zmniejsza, z braku lepszego określenia, nazwijmy to zysk ponad inflację. Ciągle to jednak lepsza alternatywa dla trzymania pieniążków na kontach oszczędnościowych, gdzie na pewno przegrywają z inflacją. Lipiec 2024 był drugim najlepszym miesiącem w historii Skarbu Państwa, jeśli chodzi o emisję obligacji. Sprzedaż wyniosła ponad 12 miliardów złotych i wynik ten ustępował tylko sprzedaży z czerwca 2022, kiedy to sprzedano obligacje za ponad 14 miliardów złotych. Z punktu widzenia obsługi długu państwa na pewno pozwoli to znacznie zaoszczędzić pieniążki. Z punktu widzenia obywateli, cóż, nie ukrywam, budzi rozczarowanie.
Być może osoby, które już inwestują regularnie w obligacje, teraz bardziej zainteresują się akcjami lub innymi instrumentami finansowymi, które pozwolą wypracować lepszy zysk. Sam muszę się zastanowić, jaki procent miesięcznych wpłat zamierzam teraz przeznaczyć na obligacje. Dla przypomnienia, po rozdziale czwartym przerzuciłem się tylko na inwestowanie w te dwuletnie, bo pozwalają tworzyć miesięczne przepływy pieniężne i to większe niż obligacje jednoroczne. Teraz te zyski będą nieco mniejsze, tak więc muszę przemyśleć wagę obligacji w moim portfelu. I nie, nie jest to rekomendacja, by mnie naśladować, ani by wybierać jedne obligacje kosztem innych. Dziękuję za wysłuchanie i tradycyjnie bywajcie.